Witajcie w kolejnym tanecznym odcinku Zdrowomanii. Znowu jest ze mną Marcin Konecki, instruktor tańca. Już go przedstawiałam bliżej w poprzednim odcinku tanecznym, w którym tańczyliśmy salsę i bachatę, a dzisiaj pokażemy Wam podstawowe kroki czaczy i rock'n'rolla. Rock'n'roll to jest taniec, w którym Marcin jest najmocniejszy, a ja totalnie go nie umiem, więc jakby coś, to ja się tutaj gdzieś wycofam, a Ty pokażesz.
Dobrze.
Dobra, to startujemy z tą czaczą.
Tak, startujemy z czaczą. Zaczynamy od nogi prawej. W prawą stronę oczywiście, licząc sobie tak. Czacza, raz, dwa, trzy. Czacza, raz, dwa, trzy. I mamy. Zaczynamy ruch od chassé. Chassé do boku, noga lewa, która jest z paluszkiem, wchodzi w przód. Wracam ciężarem w tył. I znów chassé i noga do tyłu i wracam. Tak? Przód, tył, bok i tył i przód. Bok i przód, tył, bok i tył i przód. I teraz z liczeniem to będzie. Czyli mamy i cza, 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 2, 3, cza, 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 2, 3, cza, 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 2, 3, cza, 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 2, 3. I to jest taka podstawa, baza tak zwana właśnie czaczy. Możemy zrobić z obrotem teraz czaczy, dobra? Czyli zaczynamy od czaczy. Cza, cza, cza. Wystawiam nogę w bok, skręcam na nogę prawą i od razu przodem wychodzimy do czaczy. I ponownie noga wchodzi w 2, 3, cza, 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 2, 3, cza, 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 2, 3, cza, cza, cza. Tak? Dobra. Teraz New Yorki, czyli wychodzimy sobie tylko do boku z łapkami, najlepiej lewa ręka wyprostowana przed siebie, a prawa ręka cofnięta z palcami do tyłu. I wracamy. Krok, krok, krok i zamiana rąk. I przez górę ręce ładnie wchodzą. Hop. 2, 3. Cza, cza, cza.
Czasami mi się mylą te ręce, ale to nic.
2, 3.
Nie przejmujcie się takimi szczegółami.
Dokładnie. I też nie zapominamy oczywiście o biodrach. Te biodra cały czas powinny się przy tej czaczy też ruszać, żeby nie było, że to wszystko stoi w miejscu i żeby nie mówili, że Aga jest drewniana, także te biodra powinny być, tak?
Ale wybaczasz mi, że czasami tańczę nie w rytmie.
No zdarza się, zdarza się, no ale życie, no nie można mieć wszystkiego. Dokładnie. To była czacza. Teraz byśmy przeszli do rock'n'rolla, tak? W rock'n'rollu kobieta też zaczyna od nogi prawej.
I mamy palec pełna, lewa.
Czekaj, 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 jeszcze raz, jeszcze raz. To ja dzisiaj jestem bardzo opornym uczniem i zakładamy, że też może ktoś taki jest tam, to...
Jeszcze raz, wróć. Dokładnie, to jeszcze raz mam. Palec, pięta, palec, pięta, tył i wchodzę w przód.
Palec pięta, palec pięta, palec
Palec, pięta, palec, pięta, tył i przód.
pięta.
I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I coraz szybciej możemy. 5, 6. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tak?
Da się.
Najlepszy obrót, jaki chyba w rock'n'rollu jest, to właśnie spin, gdzie wszystko się dzieje na jednej nodze, gdyż naciskam nogę na raz, na dwa jest pełen obrót i na trzy, cztery ląduję już i wtedy mam właśnie nogę na podłodze, tak? I wtedy wykańczam 5, 6. To jeszcze raz mam. Prawa, prawa, lewa, lewa, prawa, lewa. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6. Aga ma zawsze problem z tym, że ciągną ją oczy gdzieś w bok albo w dół.
No bo ja patrzę na twoje nogi.
No to nie można patrzeć na nogi, trzeba patrzeć przed siebie, tak? I wtedy jak patrzę centralnie komuś w oczy, to skończę idealnie w pionie i się nie przewracam, nie ląduję dalej.
Ale wiesz, ja teraz też tutaj przez podeszwę tych butów mam taki wydłużony obrót.
Jak to mówią złej baletnicy, to i obcas przeszkadza. Także jedziemy jeszcze raz.
A żebyś wiedział, że przeszkadza.
Uwaga, 7 i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
A. Mówiłam, nie patrzcie nigdy na mnie.
Obrót. Oczy. O właśnie. I 5, 6. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery. Prawie wyszło, ale jeszcze raz.
<laughs> Wiem, ale już nogi nie nadążyły, wiesz, jak już jest.
Dokładnie, jeszcze raz. Mamy prawa, prawa, lewa, lewa, prawa i prawa, prawa, lewa, lewa, prawa i. Na korepetycję przyjdzie, to się nauczy.
To pokaż teraz, jak to wszystko w takim przyspieszonym tempie wygląda, a ja popatrzę tylko.
W przyspieszonym tempie. Dobra, to mogę zrobić podstawowy obrót, zamianę miejsc i ten spin, który właśnie żeśmy ćwiczyli. Dobra? 5, 6, 7 i raz, 2, 3, 4, 5, 6. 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 Raz, 2, 3, 4, 5, 6.
A ten, możesz jeszcze w zwolnionym tempie ten drugi obrót?
No. W zwolnionym tempie ten drugi, czyli tą zamianę miejsc robimy.
Ten drugi obrót, tak, bo tu... Mhm.
Uwaga. Palec, pięta, palec, pięta, 5, 6. Zmieniam kierunek. Palec, pięta.
Czyli cały czas ten sam krok robimy, tylko się obracamy.
Cały czas tu się nic nie zmienia.
Okej.
I jeszcze raz podstawowy.
I teraz zamiana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tak?
Czyli proste, bo trzeba się tylko przemieścić.
Bardzo proste, to jest cały czas ta sama baza podstawowego kroku, tylko zmieniamy kierunek tańca, tak? Nawet jeżeli w parze byśmy byli, boi się, ręka jej lata.
<laughs> Nie, bo rock and roll.
Uwaga, <laughs> mamy i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Udaje, że nie umie, ale coś tam jednak umie.
No bo coś tam świta, wiesz, jak gdzieś tam dzwonię.
Jeszcze raz. 5, 6, 7 i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Można? Można.
No dobrze, to chyba wszystko.
Chyba tak.
Dziękuję Ci bardzo, mam nadzieję.
Bardzo dziękuję i mam nadzieję do kiedyś.
<laughs> No właśnie, zapraszamy Was na zajęcia do Marcina, tylko niezbyt tłumnie, bo musi być jeszcze miejsce dla mnie, bo ja też czasami chodzę. W szkole Hand to Hand tutaj można Cię teraz chyba najczęściej spotkać.
Tak, dokładnie tak. Tak.
No, to dziękuję jeszcze raz.
Dzięki.
Pa, pa.